Moje nazwisko Helena Wawrzyniak. Chcieliśmy dzisiaj dokończyć nagrywanie o wspólnocie mieszkaniowej i o zarządcy pani Zywar, jak stworzyła nam tu piekło na ziemi. Więc w 2006 roku w styczniu szukaliśmy zarządcy i ogłoszenie było, że Biuro Podatkowe RK bierze 45 groszy, rozlicza i super, super, same superlatywy. Więc umówiliśmy się z tą panią i z sąsiadką poszłam do niej. Do biura, to była Poselska 23 z boku, na szczycie. I wtedy było tam dwóch panów, przedstawiła ich jako księgowy, prawnik. Była pani w średnim wieku, która obsługiwała nas. I było wszystko cacy, po prostu zaakceptowaliśmy, podpisały panie tutaj nowy zarząd wybrany umowę i było okej, zadowolona, że poprzedni zarząd ze skarbkiem został rozwiązany. No i niedługo po tym, bo już w połowie roku, okazało się, że mi znikło 722 zł, gdzie miałam nadpłatę i słuszną, i do dzisiaj mam tego dowody. I zaczęłam chodzić do tego biura, żeby wyjaśnić sprawę. Co jeszcze? Wpłatę za wodę, za podgrzanie wody, której nie ma, zamieniono mi niedopłatę i ciągle narastał mi dług. Więc poszłam to wyjaśnić. Po raz trzeci nie zastałam pani Zywar. Więc pytam się, kiedy ona do cholery pracuje. Młody mężczyzna, który to mówi, to nie jest biuro pani Zywar, to jest biuro mojej szefowej, pani Kopi. No i wkurzona przyszłam do domu i do tego nowego zarządu, do sąsiadek, z którymi wówczas byłam na ty. Mówię im, że umowa z nią jest nieważna, coś tu mi nie pasuje, ona nie ma biura, nie ma pracowników, a umowę spisałyście na mieszkanie, prawda? Przecież do mieszkania nie pójdę kontrolować, bo nie mam do tego prawa. I wtedy te panie były już przygotowane na awanturę ze mną, skłócone i powiedziały, że one mnie załatwią. Po prostu i do tej pory mnie załatwiają, narażając na duże koszty, sprawy sądowe i tak dalej. Mnóstwo spraw, niektóre wygrywam, niektóre przegrywam, ale koszty są ogromne. A życie nasze legło daleko już w gruzach. I następnie Pani Zywar zaczęła mścić się, kiedy ja na pierwszym spotkaniu, zebraniu powiedziałam, zadawałam jej te pytania, więc ta przyniosła gotową uchwałę o sprzedaniu naszego mieszkania, żeby się nas pozbyć z bloku i zagroziła. Powiedziała, lepiej sprzedajcie sami to mieszkanie i wynieście się stąd, bo inaczej ja was załatwię. I następnie w 2008 roku bodajże wniosła, zmuszała mnie do wpłaty. Ja żądałam od niej nadpłat, bo wówczas już miałam około 6400 zł nadpłat. Za dużo skasowane, bo tam były sprzedane dwa mieszkania, z których udziałowo mi się należało, nie było odzyskanego kosztu. Więc żeby nie zastraszyć, to zrobiłam mnie sprawę, że ja jestem dłużna 818 zł wspólnocie w chwili, gdzie w tym samym czasie ja prosiłam o 6400 zwrotu nam gotówki. No i od tamtej pory do tej obecnej chwili to nasze nadpłaty wymuszone przez panią Zywar różnymi wzrosły już do kilkunastu tysięcy. A pieniądze, których ja ogólnie we wspólnocie nie mogę się doliczyć, to już są setki tysięcy. No i dalej. Może ten. Zaczęło się zróżnicowanie właścicieli. I na przykład jedni mieli zadłużenie, ci co wstali po mojej stronie i co podpisywali wszystko, co im podsunęły, a inni i tacy jak ja akurat, ja miałam tyle długu już zrobione, 3700, co ta druga strona miała nadpłat, czyli moim kosztem żywiła się. I to jest podpis przewodniczącej zarządu wspólnoty. Nie ma tu jej, o jest tu. To jest podpis zarządu wspólnoty. Ta kartka została mi wrzucona do skrzynki pocztowej, że ja mam 3700 zadłużenia, a one mają 3700 nadpłaty. Sam raz. No i jak mówiłam w poprzedniej wypowiedzi o centralnym ogrzewaniu, że płacimy podwójnie, że jedna brama nasza płaci za cały budynek.
I jeszcze dodatkowo płacimy za ciepłą wodę, pomimo że takiego czegoś nie ma w systemie pecowskim. Więc za 2009 rok, mimo tego, że ciągle pytam, komu płaci za wodę, to mówi, że chowa do kieszeni. I do tego doszło nawet, że na poprzednim zebraniu na pytanie, to zamiast mi odpowiedzieć, to wezwała policję z komisariatu przeciwko mnie, żeby mnie wyprowadzili z zebrania, że ja jej przeszkadzam, bo pytam. Nie wolno zadawać pytań. W 2009 roku, 10 roku na przykład, 10, 11, koszt ciepłej wody, czyli to był według mnie czysty haracz, 9200. Natomiast na obecny, na 2012 rok zaplanowała 11 600. Nie rozumiem tego. Jak można w tym wieku, wśród tylu oświeconych ludzi brać na żywca taki haracz, wymuszać od ludzi nienależne pieniądze. Przecież wody nie wpłaci, za ciepłą wodę nie płaci się ani do pecu, ani do wodociągów. Bo to jest składnik, ta ciepła, podgrzanie wody, składnik, który wchodzi już w ciepło, w koszt ciepła, tej stawki 2 w tej chwili, przecinek 2. I teraz dalej. Spotkanie z panią Zywar, pomimo że w umowie z 16 stycznia 2006 jest co kwartał sprawozdanie, nic z tych rzeczy. Spotkanie z nią jest raz w roku. Przychodzi, przynosi gotowe uchwały, przynosi jednostronicowe rozliczenia, niniejsze liczniki i dług albo nadpłata. Zależy, która strona. Lewa jej, ci, co jej sprzyjają, czy ci, co tak jak ja, przeciwni są temu. Aha. Poza tym, teraz do rzeczy już chciałam przejść. Pani Zywar jest firmą jednoosobową w swoim mieszkaniu. Ma licencję numer 9637. Wykształcenie średnie. To są dokumenty, te stwierdzenia moje, co w tej chwili mówię. Proszę bardzo, wykształcenie średnie, numer licencji 9637. Nie mówię tego po prostu od siebie, tylko czytam z dokumentów. I zarządzanie nieruchomościami, jak widać tu z tego ogłoszenia, to jest zarządzanie budynkami, w których udziały posiada gmina. Nie rozumiem, w jaki sposób pani Zywar zarządza wspólnotami. Dlaczego? No po prostu ona nie spełnia warunków, przepraszam. Teraz dojdziemy do... Zarządzanie nieruchomościami ma pani Zywar na wykazie zarządców nieruchomości obsługujących budynki, w których gmina posiada udziały. I nie rozumiem, dlaczego podaje to burmistrz Jedliny Zdrój, tak jak tu pisze, do wiadomości w biuletynie, skoro Jedlina Zdrój nie jest gminą, prawda? A pani Zywar i wszystkie wymienione tu, wszyscy wymienieni zarządcy nieruchomości mają biura w Wałbrzychu swoje. I teraz tak, skoro pani Zywar jest zarządcą nieruchomości z udziałem gminy, co dlaczego zarządza, dlaczego wcina się po prostu podstępem do wspólnot mieszkaniowych? Po pierwsze, nie ma wymaganego wyższego wykształcenia, to się nagrało, tak? Dobra. A żeby zostać zarządcą wspólnoty i administratorem zarazem, obowiązkowo jest posiadać państwową licencję zarządcy, być inżynierem budowlanym, być księgowym, być prawnikiem. I tu właśnie to jest redakcja tygodnika Wspólnota Mieszkaniowa. Tu piszą prawnicy, że skoro sama nie ma, to powinna zatrudnić fachowców, tak jak inżyniera budowlanego, prawnika, księgowego czy księgową, a ona to wykonuje, ona nic nie wykonuje właściwie, tylko stwarza pozory, jest tylko pośrednikiem i przekazuje komuś to do rozliczania. My nawet nie wiemy komu, bo w umowie nikt nie figuruje jako księgowy, jako prawnik. I po prostu to jest jeden wielki przekręt, bo inaczej tego nie można nazwać. Jak można, kiedy pójdę z początku, bo teraz już nawet nie chodzę, bo mnie wyrzuciła za drzwi. Kiedy pójdę do tego biura, w którym ostatnio posadziła jakąś osobę, bez żadnych umocowań prawnych, to jej nigdy nie ma. Siedzi osoba, która mi nie chce udostępnić dokumentów. Nie ma po prostu możliwości.
I no, na razie. Proszę bardzo. Nowelizacja uchwały, czyli to jest 2006 rok, wydany ten miesięcznik, o gospodarowaniu nieruchomościami, mówi, że przepisy dotyczące uprawnień wydawania licencji zawodowych, ubezpieczenia oraz kar za nienależyte wypełnianie obowiązków przez pośredników, takim jak jest właśnie pani Zywar, zarządców i rzeczoznawców, jednoznacznie określają wymóg posiadania wyższego wykształcenia. No a pani Zywar, jak tu było widać, ma tylko średnie. Ponadto i żadnych ludzi nie zatrudnia. Ponadto tu pisze, zgodnie z artykułem 186 ustawy, ustęp 3 ustawy, niezależnie od istnienia lub braku w umowie takiego zapisu, to znaczy, że zatrudnia ludzi, prawda, i że jest ubezpieczona od odpowiedzialności, zarządca podlega tego rodzaju obowiązkowemu ubezpieczeniu, a jeżeli wykonuje czynności przy pomocy innych osób działających pod jego nadzorem, a nie gdzieś tam za Wałbrzychem, podlega również ubezpieczeniu od odpowiedzialności cywilnej za szkody wyrządzone działaniem tych osób. I teraz ubezpieczenie, każde z tych ubezpieczeń, o którym tu mowa, to jest obecnie 50 tysięcy euro. Nie mam pojęcia, na ile ona się ubezpieczyła w ogóle, czy jest. Tyle, że jest wzmianka, że jest ubezpieczona. Ponadto chciałam przedstawić, przeczytać. To jest wydruk z Econet Info z 30 maja 2012 roku. Ktoś, to znaczy jakiś, ktoś się wpisuje tu. Zdecydowanie odradzam. Aha, zarządzanie nieruchomościami Grażyna Zywar-Poselska i tak dalej. Zdecydowanie odradzam. Ta pani to jakiś wielki znak zapytania, żeby nie powiedzieć przekręt. Wynajmuje ludziom pod reklamę garaże na Podzamczu przy wjeździe do Lidla bez zgody ich właścicieli. I to wszystko pod szyldem wspólnoty mieszkaniowej przy Senatorskiej, numerów nie będę wymieniać. Jedną sprawę w sądzie w tamtym roku już przegrała. Podpisuje umowy na reklamę, a potem się okazuje, że nie ma prawa do dysponowania powierzchnią wynajętą.
Tak jak tu, w tej wspólnocie, na tej ulicy Senatorskiej, podobnie u nas. My nie mamy żadnych praw, jesteśmy ubezwłasnowolnieni. Decyduje sama, narzuca z góry, po prostu tak, jakby to było jej prywatne ranczo. Nie odpowiada na pisma, nie daje rozliczeń, na zebraniu nie wolno się pytać, nie wolno zadawać pytań, nie wolno wyjaśniać. No po prostu, a ludzie są tak skłóceni, żeby ktoś, kto chce ze mną porozmawiać, to musi w jakimś ukrytym miejscu albo w mieszkaniu, bo jest tak ustawiona sytuacja w bloku napięta, że się jedni drugich boją. Po prostu. Dziękuję.